Kurwa, youtuberem nie jest łatwe. Jest przejebane. Siemano, tutaj Szymek. Yy, witam Was na kolejnym vlogu. Mamy nowy kadr, jest on troszeczkę inny. Spowodowany tym, że chciałbym trochę urozmaicić tą formę. Będzie trochę więcej działo może na tym materiale. A dzisiejszym tematem przewodnim, który będzie mi przyświecał, jest moje inspiracje streetwearowe. Ludzie, którymi się jaram, projektanci, którymi się jaram, wszystkie, wszystkie te osoby, które gdzieś w jakiś sposób oddziaływały na mnie, jeżeli chodzi o moje rozumienie, moje postrzeganie właśnie streetwearu czy sneakersów właśnie. Także zapraszam Was w małą podróż poprzez ludzi, którymi jaram się ja. Okej, na początku pierwszą osobą, którą jaram się chyba najbardziej, to od naprawdę już dość długiego czasu, jest instabaks, więc bardzo pozdrawiam Kamila od razu, bo jest naprawdę ziomalem. Od czasu, kiedy ja się interesuję streetwearem, tak naprawdę gdzieś tam cały czas migały mi jego zdjęcia. Na początku byłem nastawiony dość sceptycznie do niego, nawet do końca nie wiem z jakiego powodu. Wydaje mi się, że po prostu gdzieś tam taka może wewnętrzna zazdrość tego, tej kolekcji, którą, którą właśnie ma, i to powodowało we mnie taki trochę zgrzyt, ale po czasie gdzieś zobaczyłem, jakby zacząłem czytać jego posty, zacząłem czytać to wszystko, co on gdzieś tam ma do powiedzenia, zacząłem też oglądać trochę filmów, bo jeszcze, póki jeszcze je wrzucał. Teraz mogę uczestniczyć aktywnie w grupie instabaks Talks, co jest jak najbardziej, jak najbardziej super, fajne, fajne doświadczenie. Dużo takiej właśnie pierwotnej zajawki na sneakersy, dużo takich parek, które obecnie może nie są na hypie, ale, ale są generalnie bardzo dobrze i przyjemnie postrzegane poprzez te, te community, które gdzieś tam się zbiera wokół Baksa. No na pewno nie ukrywam, mnie urzekł hashtag to tylko dresowy styl. Ja byłem bardzo długo nieprzekonany do dresowego stylu. Raczej byłem nastawiony negatywnie do, do, do dresu, raczej nie chciałem go nosić, raczej chciałem unikać takich rzeczy. Aczkolwiek po czasie, gdy gdzieś tam właśnie zobaczyłem stylizację Baksa, czy też właśnie jego zamiłowanie do butów tak zwanych szybkich, sprawiło to dla mnie wielką, sprawiło mi to wielką radość, zajarałem się tematem i sam obecnie staram się gdzieś tam łapać do kolekcji jakieś właśnie dresowe buty, jakiś taki dresowy styl trochę przemycać. Coraz częściej gdzieś mi się zdarza właśnie założyć dres. Jest to taka bezpośrednia inspiracja właśnie, właśnie Baksem, bo uważam, że robi super robotę też jako człowiek, bo miałem okazję z nim zamienić może parę zdań, ale gdzieś tam widział mój pierwszy podcast, dał mi fajny feedback, z czego jestem bardzo zadowolony i wdzięczny. Ogólnie rzecz biorąc, jara mnie strasznie jego działalność w social mediach, ale też poza nimi. Na zasadzie właśnie współtworzenia kampanii marketingowych, to na przykład z New Balance'em, czy to z jakąkolwiek inną firmą. Sam też y, często modelował dla Prosto. Jest to fajne połączenie tej O G zajawki sneakersowej razem z takim przywiązaniem do właśnie do polskiej, do polskiej branży, co jest dla, według mnie jest wielkim, wielkim plusem. Ja też bardzo lubię ubierać się właśnie w marki polskie. Zresztą na sobie mam feeling ze Sneaker Studio, więc jest to dla mnie też coś fajnego. Jakiś taki fajny, fajny smaczek, że jest to akurat polskie, jest produkowane w Polsce i są też to typowo polskie firmy. Dla mnie jest to ważne. Widzę też po Baksie, że on też bardzo, bardzo lubuje się w tym, żeby, żeby promować te polskie, dobre polskie marki.
Co jest według mnie wielkim plusem i wielki szacunek za to. No i oczywiście Baks jest, że tak powiem, ojcem mojej zajawki na Asicsy. Obecnie leci do mnie parka Kayano Piątek O G w kolaboracji z Runim Fiegiem. No dla mnie, dla mnie must have. Cała moja w ogóle zajawka na Asicsy, bo gdzieś obecnie jestem trochę bardzo wkręcony i gdzieś tam ciągle czytam, gdzieś tam się rozglądam, właśnie gdzieś sam poluję jeszcze na jakieś parki właśnie trójek O G, bo mamy obecnie okrągłą rocznicę wydania, trzydziestolecie i bardzo mnie to jara, więc y, dzięki właśnie Baksowi tak naprawdę, bo on też zawsze, zawsze gdzieś postulował, zawsze gdzieś rzucał właśnie, właśnie Asicsy. Dużo o nich zawsze mówił, zawsze je pokazywał i zawsze je chwalił gdzieś. Yy, można powiedzieć na, chwa- na fali tego tak naprawdę ja się zajarałem, więc moim zdaniem ojcem tej zajawki jest Baks i wielkie, wielkie pozdro dla niego. No, kolejną osobą, yy, która tak naprawdę wiele, wiele dobrego wniosła do mojego, powiedzmy, streetwearowego życia, tak jak już kiedyś wspominałem, Szczepanradzki. W poprzednim vlogu o tym wspominałem, mojej historii. Teraz chciałbym trochę to rozwinąć, ponieważ tak naprawdę Szczepan i jego blog Kolekcjonerbutów wtedy, teraz Szczepanradzki, yy, zaszczepił we mnie bardzo dużo takiego dobrego myślenia na temat obuwia. Może nie spowodował tego, że jakoś zmienił się mój sposób ubierania, albo nie wiem, ale dużo zmieniło się w moim sposobie myślenia przede wszystkim. Bo do tej pory uważałem, że sneakersy to kończą się, zaczynają się na tych mega drogich, które są turbo limitowane i nic poza tym. Szczepan i jego blog pokazał mi, jak wiele tych, powiedzmy, butów, które są wydawane jako G R, które nie są limitowane, które tak naprawdę wiele, wiele może teoretycznie nie wnoszą do samej, do samej gry, ale jaka niesie się za nim historia. Chociażby Air Force One, buty, które są dla mnie jednymi z najlepszych, które posiadam, wnoszą tak wiele do, tego, do historii, bo już trzydzieści osiem lat mają. Tak naprawdę tyle, tyle w środowisku rapowym osób, które korzystało, ilość osób, która nosiła tego buta, która o nim mówiła, która o nim opowiadała, gdzieś w swoich kawałkach oddawała mu hołd, jest niesamowita. Co pokazuje, że tak naprawdę wiele wydań, które wydają się na pozór nijakie, nieważne, tak naprawdę mają ogromne znaczenie dla jakiejś części kultury, popkultury. Szczepan pisał również dużo bardzo fajnych artykułów na temat właśnie trendów, które się pojawiają, co on o nich sądzi, jakaś taka właśnie opinia kogoś, kto tu siedzi w danym temacie już trochę dłużej niż, niż powiedzmy rok. Człowieka, który swoje przeżył, swoje odstał na kamperkach, co pokazuje, co mi dawało taką fajną perspektywę do rozumienia tego, jak działają trendy, jak to się dzieje w streetwearze, że nagle coś jest popularniejsze, a coś jest, a coś przestaje być popularne. Też yy, dzięki temu też poznałem masę trendów, których w ogóle nie wiedziałem. Na przykład yy, Ugly Shoes czy Daddy Shoes. Yy, to są rzeczy, które ja poznałem właśnie dzięki Szczepanowi, bo on o nich gdzieś napisał artykuł. Ja sobie go przeczytałem i gdzieś dopiero wtedy zacząłem się orientować, co to tak naprawdę jest. Też dla mnie jest wielkim, wielkim kozakiem, za, szczególnie za Uptempo z podpisem Scotta Pippena. Jest to niesamowita para butów, no bo jednak mieć Uptempo właśnie z podpisem Scotta jest po prostu Niesamowite. Następną osobą, która dużo wniosła do mojego postrzegania, postrzegania streetwearu, e, tak naprawdę, e, co też się może wydać zabawne trochę, ale właśnie wujek Rada Custom, e, no wujas, e, no dużo, dużo dobrego wniósł, bo też na początku był dla mnie takim dość dużym kompendium wiedzy na temat tego, co się dzieje aktualnie. Jak Szczepan był takim mentorem, który sprawiał, że zacząłem, zaczynałem rozumieć w ogóle tą zajawkę, no wujek Rada Custom tak naprawdę sprawił to, że zacząłem rozumieć, jak działa system marketingowy Adidasa, który robi trzy do trzy, cztery, może nawet więcej dużych wyprzedaży w ciągu roku. Dzięki właśnie, właśnie wujasowi dużo takich smaczków poznałem i wiedzia-, nauczyłem się tego, że nie warto zawsze kupować buty za, za retail, za cenę, którą ona jest w sklepie, bo masa butów tak naprawdę bardzo szybko zostaje przeceniona, szczególnie w Adidasie, ale nawet w Nike jest często tak, że trafiają się właśnie bardzo fajne style, co tak naprawdę w jakiś sposób wyjaśnił właśnie dopiero wujek Rada Custom, za co też jestem mega wdzięczny, bo się nauczyłem, że jakby ważniejsze moim zdaniem jest kupienie fajnej parki w dobrej cenie niż kupienie drogiej parki tylko dlatego, że jest droga, bo co z tego, że kupisz coś za retail, jak sztuką jest kupić coś taniej niż retail. I to jest taki może niewielki wkład, bo jakby gdzieś tam potem może nie do końca zacząłem pokrywać się z moim myśleniem z, z wujkiem, ale dalej uważam go za bardzo fajnego ziomka, który dużo, dużo dobrego dla polskiego community robi i wnosi, mimo wszystko. Także też wielkie pozdro. Przechodzimy do kolejnej osoby. Kolejnym, można powiedzieć, idolem, może idolem to złe słowo, ale gdzieś tam taką inspiracją ogromną jest nowciax. Po prostu tak, może generalnie masa ludzi go kojarzy też z fotografii, no ja go kojarzę i z fotografii, i właśnie z buciarstwa, bo spo-, dla mnie jakby pewne, pewne schematy, pewne fotki, które zostały wykonane przez niego, może, może nawet inspirowane kimś innym, ale gdzieś w mojej świadomości, tylko w mojej, mam nakreślam, są pewne elementy fotografii, pewne style, które tak naprawdę od razu powodują, że myślę sobie nowciax. Yy, widzę takie zdjęcie i od razu pierwsza myśl, że to jest nowciax, więc no, na pewno chciałbym kiedyś, może fotografią ja się nie zajmuję, zajmuje się moja dziewczyna, ale chciałbym kiedyś wypracować sobie taką, taką stylówę, która jest tak rozpoznawalna, że jak ktoś widzi zdjęcie w tym stylu, to od razu myśli Szymek, nie? To, to był bardzo fajne, bardzo fajne i bardzo wielki props za to, yy, co też otworzyło mi oczy na sposób pokazywania w ogóle sneakersów, że fajnie jest pochwalić się nową parką, zrobić sobie L P U, ale też bardzo fajnie jest zrobić jakieś konkretne, fajne zdjęcie, przemyślane, które tak naprawdę oddaje cały, cały kunszt tego buta, co według mnie jest super i wielki props za to. No i generalnie jakbym miał tak powiedzieć coś o Piotrku tak jeszcze szczerzej, to uważam go za naprawdę niesamowitego gościa, który stworzył niesamowite rzeczy, bo projekt Relab, którym, którym się zajmuję, te ciuchy są niesamowite, po prostu coś totalnie nowego, coś niesamowicie świeżego, coś, czego tak naprawdę, nie wiem, ja bym się chyba nigdy nie spodziewał. Uważam, że ten projekt tak naprawdę jest trochę taką definicją tego, w którą stronę powinien podążać polski streetwear, polskie marki, żeby, żeby tak naprawdę zdobywać, zdobywać klientelę, zdobywać wiele, wiele propsów i uznania, bo naprawdę chapeau bas za ten projekt. Tak samo kolaboracja z kamuflażem. Spodnie, które tak naprawdę chyba wyprzedawały się na pniu za każdym razem, jak się pojawiały. Spodnie, które stały się fenomenem, moim zdaniem. Niesamowite w spodniach z tej kolaboracji jest to, że tak naprawdę masa ludzi znajdzie się, która by je chciała, a ich nie ma. Czyli jakby gdzieś projekt, no oczywiście on był limitowany, więc to też jakby powoduje, że zawsze jest mniej sztuk niż ludzi by ich chciało, ale to jaki szum wokół tych spodni się zrobił też jak one stały się rozpoznawalne, bo tak naprawdę te nadruki nie są jakieś ogromne na nich, ale jak widzisz ten nadruk, od razu masz w głowie, że to jest nowciax, że to są, że to są spodnie z kolaba Nowciaxa. Jest to dla mnie coś niesamowitego i to też myślę, że fajna sprawa w ogóle mieć kolaborację z tak zasłużoną firmą na polskim rynku, jaką jest Kamuflaż, i tak naprawdę mogę, mogę powiedzieć po raz kolejny chapeau bas, bo dla mnie jest to, jest to, jest to droga, którą ja sam chciałbym podążać jako, jako twórca, jako, jako streetwearowiec, jako, jako człowiek, jako, jako po prostu ziomal, nie? W tą stronę chciałbym iść, też mieć w życiu szansę, może mi się kiedyś uda zrobić jakąś kolaborację wspólną z jakąś firmą, może kiedyś e, zaprojektować jakieś buty, tak jak, tak jak nowciax sprojektował buty dla Krzysztofa Gonciarza z okazji chyba przebiegnięcia dwóch maratonów z New Balance'em, więc to też jest super sprawa. Też drugą, znaczy właściwie też kolejną rzeczą, którą nowciax z- zrobił albo współ, współtworzy, jest projekt Patcher i to też jest, to się nie wydaje jakoś takie turbo niesamowite, bo to są, to są patchery na słusze do Air Force'ów, ale jakby już jak zagłębiając się w historię, sama historia w ogóle tego, jak no, było nieciekawie bardzo, a Piotrek z tego się podniósł i tak naprawdę pokazał, można powiedzieć, pokazał cojones po prostu, że, że podniósł się z takiego, z tak strasznie beznadziejnej sytuacji się podniósł i tak naprawdę odbudował to i teraz znowu tworzy tak naprawdę masę, masę nowych, fajnych rzeczy. Teraz ostatnio kolaboracja właśnie z Zoology, która też moim zdaniem wyszła świetnie. Może się wydawać, że tak, że patchery to nie jest nic niesamowitego, ale jakby ta sam pomysł na to, żeby to tworzyć, żeby tworzyć od zera tego typu rzeczy, dla mnie jest niesamowity i bardzo, bardzo wielki props za to, bo pokazał, że się da zrobić coś tak prostego, ale w tak fajny sposób, bo dla mnie jest to mega fajne, że mógłbym sobie zmieniać słusze. Owszem, te patenty już trochę były, no bo czy to, czy to Air Force'y Travisa, czy potem Nike w ogóle zaczęło wypuszczać takie Air Force, na których są te zmienne słusze, ale sam projekt tego, żeby tworzyć same słusze do wymiany, do kustomizacji, dla mnie jest niesamowity i wielki, wielki props za to. Generalnie głównie zajmuję, głównie gdzieś interesuję się polską sceną, nie jestem może jakoś turbo zakorzeniony w tej, powiedzmy, zagranicznej, ale na pewno mogę powiedzieć jedną rzecz, że bardzo jaram się Seanem Wotherspoonem. Tak naprawdę, owszem, nie ukrywam, poznałem go dopiero po jego kolaboracji z Nike'ą na modelu hybrydowym airmax jeden, airmax dziewięćdziesiąt siedem. Myślę, że pokazuje to, jak jaram się tą kolaboracją, to, że na nodze mam wytatuowanego tego buta w kolorze, więc pokazuje to, jak bardzo jaram się tym butem, jak jaram się tą kolaboracją i tak naprawdę potem zacząłem trochę śledzić właśnie Seana, podpatrując to, co, co jego, jego ruchy. Co prawda niekoniecznie zawsze podoba mi się to, co robi, bo to jest oczywiste, jesteśmy subiektywni, więc w jakiś sposób czasem mi się coś podoba, czasem nie, ale masa projektów mi się podoba, na przykład teraz bardzo czekam na te A S X-y, żel, żelki trójki właśnie w tej kolaboracji. Bardzo na to czekam, bardzo mi się one spodobały. Jest to osoba, która mnie inspiruje do tego, bo jakby sam chciałbym kiedyś mieć możliwość zrobienia kolaboracji z Nike'ą, a szczególnie na modelu Air Max, którego jestem ogromnym fanem. Byłoby to dla mnie niesamowicie wielkie doświadczenie i po prostu bardzo jaram się faktem, że, że Sean takie, tak, że takowy posiada i jest to dla mnie, jest to dla mnie cel i marzenie, które chciałbym kiedyś spełnić. Może się uda, może nie, zobaczymy, ale generalnie wierzę w to, że się uda. Tak naprawdę kończąc już cały ten odcinek, pewnie będzie znacznie krótszy od poprzedniego, ale nie do końca jestem fanem rozgadywania się na temat y, innych ludzi, bo boję się, że zawsze powiem wtedy jakąś głupotę i będzie to wtedy bardzo... I, i nie wybrzmi to, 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 co bym chciał, żeby wybrzmiało. Wydaje mi się, że teraz wybrzmiało właśnie wszystko to, co chciałem powiedzieć o tych ludziach, bo generalnie oni tak naprawdę spowodowali to, jak bardzo mój pogląd na streetwear wygląda. Ci ludzie tak naprawdę, można powiedzieć, zbudowali mnie jako, jako człowieka w streetwearze i jestem mega wdzięczny za to, za, to, za tą ich pracę i mam nadzieję, że dalej będą ją robić i dalej po prostu z taką autentycznością i szczerością. Wielkie pozdro dla chłopaków i to na dzisiaj tyle. Siemano.